Cześć, witaj w programie medycznym, w którym dowiesz się ciekawostek ze świata medycyny, filmów, seriali, piosenek związanych z medycyną, a także gadżetów, procedur, o których nie słyszałeś, a możesz je sobie powtórzyć lub po prostu dowiedzieć się ze mną, więc zapraszam. Cześć, ja jestem Oliwia i jestem magistrem pielęgniarstwa w trakcie specjalizacji z anestezjologii i intensywnej terapii. Od trzech lat pracuję na oddziale intensywnej terapii i od niecałego roku na bloku operacyjnym. A to jest program medyczny. Zapraszam wszystkich. Ciekawostka. Czy wiesz, że co ósma kobieta na świecie choruje na złośliwego raka piersi? Przy tej ciekawostce tylko Wam powiem, że kobiety, badajcie się regularnie, jeśli macie także obciążenia rodzinne, tak jak ja, ponieważ wiecie, ja już to wiele razy powtarzałam, badanie piersi, czyli szybsze wykrycie wydłuża życie i ja się tego trzymam i mam nadzieję, że Wy też. Pios-